Jadę po zagubioną cysternę z ropą. Zdjąłem sobie też tą platformę z tej ciężarówki, żeby mi było troszkę łatwiej. Tutaj właśnie mam czasami takie poczucie, bardzo by się przydało podwyższone zawieszenie. Tam już widać tą cysternę. Spróbuję trzymać się zasady jeździ obok drzew, to będzie się czego chwycić wyciągarką. Chciałbym tutaj jakoś zawrócić, żeby tyłem podjechać, ale w tym przypadku, gdy mogę się poruszać tylko i wyłącznie wyciągarką, to jest problematyczne. Ja bym chciał po prostu złapać tamtą cysternę, wtedy będę mógł sobie ją przyciągnąć po prostu. Chyba teraz się uda. Tak jest. Dobra, jest podczepione. Nie mam za bardzo pomysłu, co zrobić w takiej sytuacji. Próbuję się tak tutaj złamać. Teraz tutaj i z tej lewej strony. Coś tam są postępy. Tylko żeby teraz się około nie zablokowała ta cysterna. Teraz nawet sama jedzie kawałek. Wow, dalej sama jedzie. Bez wyciągarki. Jakiegoś boosta ta ciężarówka dostała. Już ostatnia prosta do celu. I właśnie minus tego zadania jest taki, że zużywa się dużo paliwa. A plus jest taki, że transportujemy cysternę z paliwem. No i się udało.